Kieruj się na szlak zabytków techniki. Usłysz szum silników i stukot maszyn. Poczuj zapach drewna i chłód podziemi. Perły śląskiego dziedzictwa czekają na odkrycie. Świętochłowice, Wieże K W K Polska. Serce Świętochłowic pełne inspirujących wydarzeń. Wykorzystując poindustrialną architekturę, tworzy nową jakość, przyciągając rzesze osób szukających rozrywki na najwyższym poziomie. Radzionków. Muzeum Chleba, Szkoły i Ciekawostek. Wehikuł czasu, wyciskacz wspomnień i łezki wokół. Miejsce, w którym pielęgnuje się pamięć o tym, co dobre i smaczne. Zabrze. Szyb Maciej. Kiedyś część K W K Concordia, dziś miejsce, gdzie poprzemysłowe wspomnienia łączą się z dobrym smakiem. Poznaj miejsce spotkań i wakacyjnego chilloutu. Katowice. Walcownia. Symbol potężnego przemysłu hutniczego. Kombinat, który produkował dwadzieścia pięć tysięcy ton cynku rocznie. Tutaj dawna technologia przeplata się ze wspomnieniami trudu pracy ludzkich rąk.